To, o czym mówi się, że jest pozornym obrazem widzianym tam w lustrze, przez lupę lub przez soczewkę ujemną, to tamtego nie ma. Ten obraz w części powstałej przez soczewkę rozpraszającą nie jest pozorny. W całości jest rzeczywisty i nie ma go tam, ponieważ jest tu, na matrycy tej filmującej kamery, na ekranie aparatu lub na siatkówce oka, czy na ekranie za soczewką zbierającą. Te raczej dwa obrazy rzeczywiste powstają przez zebranie rozbieżnych wiązek promieni soczewką dodatnią, tutaj stopniowo, kolejnymi soczewkami. Obrazy są ostre, ale w różnych odległościach. W tym przypadku obraz powstający bezpośrednio z promieni pobocznych leży bliżej, ostry obraz zebrany z promieni wcześniej rozproszonych soczewką ujemną leży dalej. Wiązki promieni pochodzące od punktów przedmiotu przed ich zebraniem są po prostu rozbieżne, mniej lub bardziej. Wspomniany obraz pozorny zjawiskowo nie istnieje, jest wymyśloną i wysoce użyteczną ilustracją. Wiązka od punktu przedmiotowego, pośrednio rozproszona, więc bardziej rozbieżna, daje się zebrać do stanu mniejszej zbieżności, więc do dalszego miejsca niż wiązka bezpośrednia, początkowo mniej rozbieżna, zbierana tą samą soczewką do bliższego punktu obrazowego. Promienie wiązki pośrednio rozproszonej mają pozorny początek swojej rozbieżności, nazywany obrazem pozornym. Ma on tutaj formę punktu i od niego biorą kierunki wszystkie promienie wiązki opuszczające tę soczewkę rozpraszającą, a obraz pozorny pomaga ukazać ich przebieg. W tym sensie jeden teoretyczny punkt jest kompletnym obrazem wynikowej rozbieżnej wiązki. Dla kolejnej soczewki ten sam pozorny początek pomaga poprowadzić przez nią biegi promieni, tym razem w roli teoretycznego przedmiotu, pasującego do tych promieni, jakby był przedmiotem rzeczywistym. Gdyby ta wiązka promieni nie miała takiego rzeczywistego początku, miałaby początek pozorny, co nie zmieniłoby przebiegów promieni, przetwarzania, rzeczywistego obrazu ani postrzeganej lokalizacji przedmiotu. Od każdego przedmiotowego punktu można poprowadzić wiązkę promieni i określić jej pozorny początek po rozproszeniu. Kompletny zbiór takich początków, kompletny obraz pozorny jest kształtem, od którego da się poprowadzić biegi promieni wszystkich rozbieżnych wiązek wynikowego strumienia. Ten sam kształt dla kolejnej soczewki można traktować jak teoretyczny przedmiot pasujący do promieni do niej wchodzących.
Promienie tej rozbieżnej wiązki zaczynają biegi od świecącego punktu. Także wtedy, gdy wiązka jest szersza, soczewki mogą kształtować wiązkę do stanu nowej wynikowej zbieżności. Soczewki ujemne do bardziej ujemnej, dodatnie do mniej ujemnej, do zerowej lub do zbieżności dodatnich ukazujących obraz elementu. Rozbieżna wiązka rozproszona soczewką ujemną też ma swój początek rozbieżności, ale teoretyczny, wyobrażony i nazywany obrazem pozornym. To on opisuje jednoznacznie wszystkie promienie wiązki przetworzonej i wskazuje jej punktowe nieistniejące pozorne źródło. W obu sytuacjach, i początku rzeczywistego, i pozornego, tym samym sposobem, za stopniowo dobraną ustaloną soczewką zbierającą można uzyskać rzeczywisty obraz źródła, z rozproszeniem wstępnym utrudniającym to zbieranie dalej, bez soczewki rozpraszającej, bliżej. Gdy w miejscu punktowego obrazu pozornego, teoretycznego przedmiotu, bez wstępnego rozproszenia umieszczę rzeczywisty punkt świecący, do soczewki obrazującej dociera taka sama wiązka promieni i obraz pojawia się w tym samym dalszym położeniu. Wniosek? Obraz pozorny jako teoretyczny początek rozbieżności wiązki geometrycznie może pełnić rolę rzeczywistego przedmiotu dla soczewki następnej. Pasuje do padających na nią promieni tylko geometrycznie, podczas gdy tylko promienie są prawdziwe i sprawcze, a obraz pozorny, teoretyczny przedmiot jest pomocniczą ilustracją. Punktowy przedmiot w wyniku zebrania promieni ma swój obraz położony osiowo lub bocznie, zależnie od jego poprzecznej lokalizacji. Również rozpraszana wiązka przybywająca z boku swój pozorny początek ma z boku, ale bliższy osi układu i bliższy soczewce rozpraszającej niż źródłowy przedmiot. Także odpowiednio przesunięty jest wtedy rzeczywisty obraz powstały za soczewką zbierającą. Również na schemacie, do własnej analizy po zatrzymaniu. Obliczanie rozmiarów i odległości w zjawisku wspomagane jest parami trójkątów podobnych opartych na przebiegach wybranych promieni i na wymyślonych w tym celu kształtach obrazów pozornych i przedmiotów teoretycznych. Modelowo ten wielopunktowy przedmiot ma swój obraz rzeczywisty. Wysyła wiele rozbieżnych wiązek, tutaj trafiających na soczewki, kolejno rozpraszającą wiązki i dalej zbierającą je do punktowych obrazów, tworzących łącznie kompletny, rzeczywisty obraz przedmiotu. Żaden obraz pośredni czy pozorny nie uczestniczy w tym zjawisku. Pomijam promienie obojętne dla tej prezentacji.
Odcinek rozproszonej rozbieżnej wiązki można całkowicie zilustrować jednym punktem, dorobionym teoretycznym początkiem wszystkich jej promieni, umownie punktowym obrazem pozornym, który jednocześnie pasuje do roli wyobrażonego punktowego przedmiotu dla następnej soczewki. Pasuje jak rzeczywisty przedmiot, bez ujemnej soczewki pośredniej. Powrót. Zbiór pozornych początków wszystkich odprzedmiotowych wiązek, łączny obraz pozorny, jest pełną ilustracją wynikowego strumienia promieni. To od jego kształtu można wyznaczyć dalszy bieg wszystkich promieni strumienia. Wobec tego ten sam kształt ilustruje cały teoretyczny przedmiot dla kolejnego przetwornika optycznego. Z tym samym skutkiem pełniłby taką rolę rzeczywisty taki przedmiot, ale bez soczewki pośredniej ujemnej. Promienie rozbieżnej wiązki wysyłane przez jednopunktowy przedmiot odbijają się od lustra. Tutaj w płaskim schematycznym ujęciu. Promienie niezebrane nie tworzą obrazu, wciąż stanowią monotonnie rozbieżną wiązkę, jakby pochodzącą od jednego wspólnego punktu odległego od przedmiotu symetrycznie względem lustra. Konstrukcyjny punkt ilustruje biegi wszystkich odbitych promieni tej wiązki. Pomaga je poprowadzić. Po to go wymyślono i nazwano obrazem pozornym, który jako zjawisko nie istnieje i na przebieg zjawisk optycznych nie wpływa, za to jest punktem zaczepienia do konstrukcji biegu promieni. Obraz punktowego źródła może powstać jako rzeczywisty w wyniku uzyskania zbieżnej wiązki promieni, tak w ujęciu praktycznym i tak w schematycznym, bez obrazu pozornego, który tylko geometrycznie reprezentuje wynikową rozbieżną wiązkę odbitą, a dla tej soczewki zbierającej reprezentuje nowo zlokalizowany teoretyczny przedmiot. Czacha dymi, chłodzenie lodowe, a to jest Jasiek w pozytywnej relacji z lodowcem. Płyniemy dalej. Dwupunktowy przedmiot, dwie wiązki promieni odbijające się od lustra, tak realnie i tak schematycznie. Dwa pomocnicze punkty konstrukcyjne położone symetrycznie względem lustra pozwalają wyznaczyć i ukazać bieg każdego z odbitych promieni obu wiązek. W tym sensie układ pary tych punktów jest nazywany obrazem pozornym, kształtem pasującym do układu odbitych promieni jako dwupunktowy teoretyczny przedmiot, od którego mogłyby przybyć te wiązki. Może posłużyć do roli teoretycznego przedmiotu w konstrukcji przejścia promieni przez kolejny element optyczny, przykładowo przez soczewkę zbierającą.
Najpierw dla jednego punktu wybieram ze strumienia i prowadzę promienie łatwe konstrukcyjne biegnące jak od przedmiotu. Równoległy do osi soczewki dodatniej wychodzi przez ognisko. Środkowy bez zmiany, celujący w ognisko jako równoległy. Reszta promieni do wspólnego obrazowego punktu. Podobnie dla drugiego punktu. Jak na schemacie, tak i w rzeczywistości. A docelowy obraz rzeczywisty nie powstaje z obrazu pozornego, ale z doprowadzanych promieni. Obraz pozorny pomaga wygodnie prezentować wynikowe strumienie światła, a w roli teoretycznego przedmiotu pomaga przewidywać przejście promieni przez kolejny przetwornik optyczny. W praktyce konstrukcyjnej, zwłaszcza dla przedmiotów wielopunktowych i ciągłych, zamiast takiej nieczytelnej i pracochłonnej konstrukcji, zwykle wykonuje się ją dla co najmniej jednego punktu i dopełnia wynik dzięki wiedzy i doświadczeniu. Ponownie dwupunktowy przedmiot. Tym razem wysyłający wiązki promieni przez soczewkę ujemną rozpraszającą je, w tym promienie łatwe konstrukcyjnie. Równoległy do osi soczewki ujemnej wychodzi jak z ogniska. Środkowy bez zmiany, celujący w ognisko jako równoległy. Dalej byłoby trudno. Jednak wsteczne przedłużenia pilotujących promieni wyznaczają pozorny punkt początku rozbieżności całej wynikowej wiązki, punkt pozwalający poprowadzić biegi wszystkich jej promieni. Podobnie dla drugiego źródłowego punktu. Z rozbieżnych wiązek promieni obraz nie powstaje, a dorobiona para punktów jest pomocniczym dwupunktowym kształtem do wyprowadzania kierunków promieni wynikowych, obrazem pozornym, właśnie tak prezentującym przetworzone wiązki rozbieżne. Oko, kamera lub soczewka dodatnia z ekranem mogą zebrać wynikowe wiązki do obrazu rzeczywistego. Pomocniczy dwupunktowy układ pomaga wybrać z wynikowych wiązek łatwe konstrukcyjnie promienie pilotujące ich przejście przez dostawioną soczewkę dodatnią. Równoległe do osi przez ognisko, środkowe bez zmian, celujące w ognisko jako równoległe, reszta promieni do wspólnych punktów obrazowych. Pomocniczy kształt pełni dwie role. Pierwsza to obraz pozorny, ilustrujący wynikowy strumień promieni. Druga rola to pomocniczy, konstrukcyjny przedmiot teoretyczny, reprezentujący ten sam strumień promieni, ale wobec kolejnego przetwornika ustawionego na ich drodze. Pomocniczy kształt nie jest zjawiskiem, wspomaga obliczenia i konstrukcje. Odbiornik tworzący obrazy odróżnia wielkości przedmiotów poprzez rozmiary ich obrazów rzeczywistych. Redukuję liczbę promieni. W tym przypadku przedmiot obrazowany przez soczewkę ujemną odróżnia się swoim obrazem jako mniejszy niż obrazowany bezpośrednio. Oba ostre obrazy mają różne położenia.
A to obie sytuacje połączone na jednym schemacie z dwoma obrazami jednocześnie, gdy część promieni biegnie poza soczewką ujemną. Sytuacja znana z rzeczywistości. Ciągły przedmiot wysyła wiązki promieni o rozbieżności redukowanej soczewką dodatnią. Najpierw prowadzę znane promienie pilotujące od jednego wybranego punktu. Równoległy do osi przez ognisko. Środkowy bez zmiany. Z kierunku ogniska wychodzi jako równoległy do osi. Reszta promieni zgodnie ze wspólnym pozornym początkiem całej wiązki. Zamiast zajmować się wszystkimi punktami przedmiotu, intuicyjnie dorabiam pomocniczy kształt, obraz pozorny służący do poprowadzenia wszystkich wynikowych promieni. Pomocniczy kształt w konstrukcyjnej roli teoretycznego przedmiotu ilustruje promienie wchodzące do oka, kamery lub do innego przetwornika zbierającego promienie do obrazu. Z wynikowej wiązki wybieram i prowadzę promień równoległy do osi przez ognisko, środkowy bez zmian, celujący w ognisko wychodzi jako równoległy do osi, reszta promieni do wspólnego punktu obrazowego, całości obrazu dopełniam intuicyjnie. Obraz pomocniczy nie jest już potrzebny, ale przydatny jako ilustracja. W tym przypadku obraz utworzony przez pośrednią soczewkę dodatnią jest większy niż uzyskany wprost od przedmiotu źródłowego i bliżej położony. Większy obraz ekranowy stwarza wrażenie postrzegania przedmiotu jako większego. Podobnie działa układ lupa-oko, gdzie oko postrzega przedmiot poprzez jego powiększony rzeczywisty obraz na swojej siatkówce. Powrót. Zamiast odbiornika zbierającego ustawiona tam soczewka ujemna ponownie rozprasza wchodzące do niej wiązki promieni, przybywające jak od teoretycznego przedmiotu. Wynikowy strumień rozproszonych wiązek ponownie ilustrowany jest kolejnym obrazem pomocniczym, obrazem pozornym, mogącym posłużyć do kolejnej konstrukcji biegu tych promieni, jak od kolejnego przedmiotu teoretycznego dla kolejnego przetwornika. Nie znalazłem podręcznikowej definicji, ale wygląda na to, że obrazami pozornymi w optyce nazywane są wyobrażone kształty złożone z pozornych punktowych początków ściśle rozbieżnych fragmentów wiązek promieni. Nazywam się Tomasz Seneńko i nie pozornie, a podwójnie prawdziwie dziękuję za uwagę.